Na stromej skarpie w małym miasteczku stał opuszczony dom z plastrami gipsowymi odkrytymi przez czas. Pewnego dnia młoda architektka Zofia postanowiła przywrócić mu blask. W trakcie prac natrafiła na niezwykły fakt. Gips, z którego wykonano płyty, pochodził z jednego z najstarszych złóż w Europie, datowanego na czasy rzymskie. Zafascynowana, Zofia zbadała jego historię. Okazało się, że gips był używany nie tylko do budowy, ale także do sztuki. Rzymianie tworzyli z niego wspaniałe freski, a jego właściwości izolacyjne były niezrównane. W miarę jak Zofia odbudowywała dom, wyruszyła w podróż do przeszłości, łącząc nowoczesne techniki architektoniczne z wiekowymi tradycjami. Kiedy dom wreszcie zajaśniał nowym blaskiem, stał się symbolem harmonii między historią a współczesnością. A Zofia zrozumiała, że każde miejsce skrywa w sobie niepowtarzalną opowieść.